Siema, jestem Pakil, to jest kolejne wyzwanie dnia. Co w tym wyzwaniu trzeba zrobić? No to tak, znokautowani wrogowie. Więc wziąłem sobie jakieś pierwsze lepsze e, wydarzenia w grze swobodnej. No i trzeba nokautować piąchami e, innych wrogów. No i mamy pierwszy knockout. No już pewnie będzie drugi knockout. Dobra. Co oni się między sobą strzelali? Lol. No nie. Ja tu mam misję, a gościu mi zabija. Tylko nie dostać kulkę w łeb. Można sobie od razu tą misję zrobić też przy zaopatrzeniu. Albo u nieznajomych, albo gdziekolwiek. No i dobra, zaliczyło elegancko. No nic, to byłoby na tyle. W takim razie myślę, że pomogłem. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych wyzwań dnia, czy też innych odcinków z innych serii. No to tyle. Trzymajcie się. Cześć.